Kochani, popuszczaliśmy te gołębie. Perłowe, te jasne, krymki, bociany. Wszystko popuszczane. Siedzi Budapesztka obca. Siwa samica chyba. Ale nie łapie tego. No proszę, wszystko wypuszczone. Mają chodzić, żwirować. Zginął pasiaty, zginął jasny na białym ogonie. O, Budapesztka już jest pod kratą. Nie łapie, ale złapię, bo samice, mam więcej samców. Powiem wam, same samce. Same samce, kochani. No, Budapesztka pod kratą jest. No wejdzie do gołębnika, już trzeci dzień przychodzi. Cwany gołąb. Wszystko grucha. Proszę, to ładna jasna nasercowa. Już mają jajka. O, perłówka. Perłóweczka wyszła, widzę. O, Budapeszka na, na ziemię. Ładna Budapeszka, złapię ją, bo mam więcej, same samce mam. No, perłówka zaraz pokażę, szkołę widzę. Zaraz ją, zaraz pójdzie w cholerę. Takie się gołębie wypuszcza, a nie tam po, po pięć złotych sztuka. I jeszcze kiszą niektórzy. No, perłówka, co ty chcesz pokazać? Nie byłem dzisiaj na targu w Garwolinie. Muszę te bociany sprzedać, bo dwa samce. Krymka czarnego, bo też sam, dwa samce. Ale jeszcze zobaczę, może dokupię samice dwie. Jeszcze zobaczymy. Za dużo tego trochę jest. Jeszcze w wojlerze jest chyba z dziesięć sztuk. Ja muszę się poparzyć. No, perłówka idzie do gołębnika. Dobrze. Tak trzeba przyzwyczajać. Ale samiec pójdzie. A gdzie jest samiec perłowy? Widzę.
Samica będzie czarna.
Z dwóch samców jest krymków. O, tam jest samczyk. Ta, dwóch samców. Trzeba wywieźć jednego, przywieźć samicę. No, proszę, jak ładnie. Pięknie. Wszystko grucha, wszystko chodzi. No, Budapeszkę trzeba złapać, jest samiczka, no to przyda się, bo same samce u mnie. Same samczyki wam powiem. Tamtych nie wypuszczam z dużego gołębnika, ktoś tam pisał, żeby wy-, wypuścić te z dużego. No nie mogę, bo jak puszczę, to rajzują w całe miasto, wyprowadzą i tyle. Zamknąłem ich, bo to mówię, cały dzień rajzują, bo to same samce to.
Wrzuciłem im mieszanki specjalnie. Łomżyńskie są samiec i samica, ale się nie parzą razem. Samica idzie do czego innego, samiec do czego innego i tak. Jak zwykle. Ale słyszałem, że duży zatarg był w Garwolinie. No ale niestety samochód mi się trochę stegował i nie miałem jak jechać. No, te bociany, że była para parzysta, oblatały się, no ale dwóch samców, no i co. Perłowe chyba już weszły, widzę, bo nie widzę ich. Powiem wam. Jedna jasna, ładna zginęła na białym ogonie. I ten pasiaty ładny też zginął. Ale to nie. Co miało zginąć, to nie ginie. Ja ich nie będę kisił. Jeszcze tamtych też z wojlery wypuszczę. Ale niech się poparzą. Tam jeszcze jest chyba trzech perłowych, trzech jasnych. Budapeszty łapciate. Coś tam jeszcze jest. Ja się muszą poparzyć. No Budapesztka nie głupia. Przychodzi trzeci dzień. Nie łapię ją, ale już dzisiaj jak wejdzie do gołębnika, to ją złapię. Był dzisiaj widyń czarny. Komuś wyskoczył, ale nie siadł. Bociany śląskie mają już jajka. Zobaczcie, czy te perłowe chyba wlazły do gołębnika same. Dobrze. Niech se siedzą. Nie chcą żwirować, to niech siedzą w gołębniku. No, bocian idzie do samicy. Wiadomo, dwóch samców to. Dobry. Nie są gołębie do ganiania, wiecie o co chodzi. No, chciały polatać, to niech polatają, co mnie to. Wszystko do gołębnika się pcha. Wszystko do gołębnika.
No i dobrze, niech sobie pochodzą. Pożwirują trochę i się zamknie. Te moje to rajzery, mówię, nie mają par, to tak rajzują. Też jasna jest na białym ogonie, ale też samica. Miał być samiec, okazała się samiczka. O, jak grucha do niej ten. O, samica. Jak raz mi brakuje samic, wejdź do gołębnika. Krymki czerwone jest cała para. Samica jest żółta i samiec też muszę sparzyć. Jest tego trochę, wam powiem, jest. Ciekawy jestem, co wyjdzie po tych jasnych, czy wychowają. Zobaczymy. Dobra, kochani, pozdrawiamy.